W przerwie między odcinkami magnetofon szpulowy. Są słuchawki prawilne z epoki gruźlika. Jest i magnetofon szpulowy Telefunkena, nie byle jaki, model 3000. Nie licząc takich wielkich potworków, to w zasadzie to chyba jest jedyny tej marki. Zawsze jak to mówię, coś pójdzie nie tak. Ale jedyny wyprodukowany przez Telefunkena model trzygłowicowy. V-metery chodzą. I powiem tak, mimo tego, że wymagała mechanika, stricte mechanika przesmarowania, niesamowicie dobrze zrobiony cholera magnetofon. Wszystko powiedzmy na soft touchu, na miękkim sterowaniu. Mistrzowski w każdym calu magnetofon. I cholernie ciche. Tak czy siak polecam. Takie maleństwo. Tak, do rozrywki.